Pokój i dobro. Witajcie, kochani. Pomódlmy się na początek, prosząc Ducha Świętego, byśmy rozważyli tę Ewangelię i byśmy dzisiaj już ją wypełniali. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przychodź, Duchu Święty, rozświetlaj nasze serca, nasze sumienia, naszą myśl, abyśmy przyjmowali, abyśmy rozumieli to słowo, które do nas dzisiaj kierujesz w tej Ewangelii. Byśmy przyjęli je z miłością i już dzisiaj zaczęli je wypełniać. Który żyjesz i królujesz teraz i po wszystkie wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. A szły z nim wielkie tłumy. On odwrócił się i rzekł do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego brata, ojca, matki, żony, dzieci, braci, sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na jej wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu? Jeśli nie, wy, jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Przez chwilę spróbujmy wyobrazić sobie tamtą sytuację. Idą wielkie tłumy. Tłumy zwolenników, tłumy przeciwników, tłumy gapiów ciekawskich, którzy może jeszcze nie bardzo są zdeklarowani ani w jedną, ani w drugą stronę. I Jezus dzisiaj nie staje na piedestale, nie staje na górze, nie wypływa łodzią na, na jezioro, tylko tak jakby spontanicznie, ni stąd, ni zowąd, odwraca się i mówi do nich bardzo konkretną rzecz. Przekalkulujcie sobie i zastanówcie się, czy opłaca się wam iść za mną. Bo kto idzie za mną, od tego wiele wymagać się będzie, bo to jest bardzo trudne zadanie, bardzo wymagające zadanie być moim uczniem. Więc dobrze się zastanówcie i przekalkulujcie. I to zdanie z nienawiścią, takie bardzo kontrowersyjne, jedno pierwsze zdanie, które wypowiada dzisiaj Jezus, ale w którym wcale nie chodzi o nienawiść. Chodzi, tak jak tłumaczą tutaj w przypisach komentatorzy Pisma Świętego, chodzi o wewnętrzne oderwanie się, o postawienie miłości Boga i Chrystusa ponad wszystko, nawet ponad siebie samego, nawet ponad innych, ponad bliźnich, nawet bliskich, tak jak tutaj mamy ojca, matki, żony.
No właśnie, czy jesteśmy w stanie stanąć dzisiaj w tej prawdzie, przyjąć, zastanowić się, rozważyć? Czy jesteśmy gotowi dźwigać swój krzyż? Czy jesteśmy gotowi, aby wyprzeć się siebie, wyprzeć się wszystkiego dobra, którego mamy, aby iść za Jezusem? To konkretne pytanie i prośmy Ducha Świętego, aby w dzisiejszym dniu dał nam tą siłę, dał nam tą odwagę na konkretną odpowiedź na to Jezusowe pytanie tej Ewangelii. Duchu Święty, proszę Cię, abyś przyszedł z nam z odwagą, z siłą, z umiejętnością, abyśmy dźwigając swój krzyż, wypierając się z siebie, swojego dobra, swojego ja, swojego egoizmu, mieli siłę dźwigać ten krzyż, wpatrując się w Jezusa, idąc za Nim, abyśmy byli godnymi uczniami. O to prosimy Ciebie, Duchu Święty, i wy wszyscy święci, którzy wstawiacie się za nami w niebie. Dobrego dnia z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.